Siemaneczko, witamy was serdecznie, Adi oraz NineCats z tej strony i gramy.
Nagrywamy kolejny, kolejny odcinek gry pod tytułem Warframe.
Tak.
V Prime.
Mówisz?
No, tak się nazywa planetka, na której wylądowaliśmy, V Prime. Cel misji to jest Rescue, czyli coś kurwa ratujemy. To zawsze te cele misji są dla mnie bardzo tajemnicze, bo tak...
Ratujemy świat po prostu przed zagładą, nie?
A, no właśnie, Rescue the World.
Co żeś taki zdziwiony.
Hmm.
Idziemy. Co to tutaj są za skrzyneczki właśnie?
Hmm. Skrzyneczki bierzemy na górę. Ok, otwieramy. Idziemy.
I mkniemy do przodu. Musimy to przejść, musimy to przejść, nie mam innego wyjścia.
Czemu nic nie, nie pozbierałem?
Jupi!
Amunicję dostrzelmy, ok, U P K A, motherfucker.
Zapiszczenie.
Idziemy.
Dobrze. Tych posiekaliśmy.
Dobrze. Oj, teraz będę miał chyba więcej zestrzeleń w tej misji.
Tych posiekaliśmy. Wątpię, w żadnej nie miałeś więcej. Jak idziesz do przodu, a ciebie z tyłu walą.
Ich siekam.
Ty kurczę, jesteś magik. <laughs> Aha.
<laughs> Tak? Posuwali mnie od tyłu?
No.
Zła masy. Nie, bo ja się przedarłem, wiesz, za linię wroga i tam od tyłu ich chciałem po prostu.
A wróg cię od tyłu masakrował.
<laughs>
Kamera.
Dobra, poszła. Okej,
Potrzebuję więcej amunicji, potrzebuję więcej broni. Czemu ty tak się dziwnie już świecisz i do mnie strzelasz?
A, to ty jesteś.
Ja pierdzielę.
No nie, nie, pomyliłem się, że jesteś, wiesz.
Tak jak w samolotach mnie zestrzeliłeś, każdy to widział na filmiku.
<laughs> Potem widziałem ten film, faktycznie oglądałem, napisało, że zniszczyłem, ale to jakiś błąd był, bo ja strzelałem do przeciwnika.
No. Zniszczyłeś, zniszczyłeś. I wcześniej na początku też do mnie strzelałeś.
Ale ja nie wiedziałem, że można zniszczyć własnego.
Ale ty nie rozpoznajesz tak jak tutaj, przecież do mnie waliłeś przed chwilą też. <laughs> To był najlepszy dowód.
<laughs> O, ja tylko wiem, o samolot, o samolot rozwalam.
<laughs> O, jakiś zielony samolot.
Tutaj, za mną.
Tu, jakiś zielony nick, nie?
<laughs> Wierzę do niego, ale mi się wyłożył jak na patelni.
No.
Tutaj musimy, uratuj cel. Gdzie jest cel, kurwa? Chodź tutaj. Musimy tutaj otworzyć bramkę.
Spokojnie.
Um, nie wiedziałem po prostu, że tam można, wiesz, zabić własnego.
No można, jak to na wojnie, nie?
Idź drugie, drugą bramkę otwierasz.
Gdzie ona jest?
Po drugiej stronie.
A tutaj jest brameczka. Okej, wchodzimy. To będzie piekło, czuję.
Okej, open the door.
O, mówiłem.
Mamy uratować cel, tak było napisane.
Już ciebie by skosił, gdyby nie ja, to by było dobre.
Nie, nie. Kamera, kamera na górze.
Czemu nie wziąłeś tego czegoś, co ja wziąłem?
Nie ma. Nie wiem. Masakra. Dobra, otwieram szafkę. O, są przeciwnicy tutaj.
Mam, mam nadzieję, że, że zadam więcej obrażeń niż ty znowu.
Szafka, szafka, otwieramy. Ale czemu my gramy w tą grę tyle już, wiesz, misji, ja zawsze kurwa strzelam z tego samego jakiegoś takiego karabinku.
No bo musisz sobie kupić, można tam kupywać, ale na razie mówili, żeby, żeby oszczędzać na coś, wiesz?
Ale za, za wirtualne pieniądze?
Za wirtualne.
Tak, kto tak powiedział?
No tam w komentarzach, no co tu komentarze nie czytasz?
Ja czytam, ale mam tyle komentarzy, że wiesz, nie jestem w stanie ogarnąć wszystkich tak od razu.
Wypierdalam stamtąd na chwilę.
Strasznie dużo, no, no, no.
Bo tam było piekiełko.
Ale piekiełko. Oni mają gdzieś lata ten, leżę.
Spawna.
Mhm.
Jesteśmy na ich spawnie.
Ale dobra, zniszczyłem ten, ten, wiesz, ten, nie spawn, tylko tą kulę energii.
Uuu, muszę troszkę się wycofać, poczekajcie.
Ratuj mnie.
A pierdolę cię, leżysz?
No leżę, no.
No poczekajcie, teraz muszę ich najpierw wybić, nie?
Strzelam, ale leżę, co nie?
Przecież nie będę się tam, wiesz, szedł na, z misją samobójczą.
Tłukę ich jak psów.
Ja nie kamikadze japoński.
Dobra, okej, wskrzeszenie.
Wskrzeszenie? Po co wskrzeszenie, jakbym cię uratował?
Kurwa.
Za chwilę.
Bo już by napisało mi chyba, co nie? Nie wiem.
Szkoda.
Trzeba szybko lecieć.
Bo już, bo już wszystkich wybiłem, wiesz.
A już tylko miałem dwa napisałem przy wskrzeszeniu.
Bierz tą kulę fajną, to ona jest fajna. O, tą. Down.
Nie wszystko się da wziąć, idziemy. Ale padłem, kurde, chamsko.
Po środku stoi bar. Idziemy tam, idziemy tam, idziemy tam. Tu jakieś skrzynie.
Okej, jesteśmy co tutaj. Kamera na górze, kamera.
Kamery to jest, wiesz. Szkoda, że granatów jakiś nie ma, jakiegoś typu.
Tak, tak, troszkę brakuje takiego, wiesz.
Uratuj cel. O fuck, a jak my tam przejść mamy? Uratować cel mamy.
Co tutaj w powietrzu się tak tli?
Kurde, spaliło mnie.
Czekaj, czekaj.
Gdzie jest ta kamera?
Nie otwiera się to? O, jest otwarte, chodźmy, nie.
Otwarło, no, otwórz jeszcze raz.
Ale to wiesz, czym to działa, że jeden z nas gdzieś tutaj stanie i to się otworzy.
No dobra, ja tam zestrzelę inną, jak wejdę, ne? O, tam jest kamera, dobra, ja ją widzę, zaraz ją zestrzelę.
Albo właśnie, albo tak, musimy, czekaj.
Dobra.
Już idziemy? Tak, okej.
Tata jest w domu. <laughs> Jupi!
Napieraj.
Tak to powiem.
Demoniczne śmiechy. O kurde, wziąłem. Patrz co wziąłem, zobacz.
Ja też. No to przecież cały czas to biorę.
O, tak? To teraz mi mówisz?
No.
Okej, idziemy do przodu.
Właśnie pytałem się, czemu nie wziąłeś tego wcześniej.
Odsuń się, ponabijam sobie tutaj. Ale to mi tutaj wadą tej gry jest to, że nie czuję rozwoju postaci, wiesz.
No to roz, rozwijaj sobie ją, chłopie, leżę.
Adi jest ranny, gdzie jest? Gdzie jest Adi?
Tutaj spokojnie. Zejdzie mnie uratuj, bo nikogo tu nie ma. A nie, oni z dołu strzelają.
Kurwa, wcale. Napierdala tutaj.
Bez sensu, bo nie mogę się obracać dookoła własnej osi, jak leżę na ziemi.
O, wskrzeszenie. Ale nas wydymali, co nie?
Ja jeszcze walczę na leżąco. Czemu ty już masz wskrzeszenie, a ja sobie na leżąco?
No właśnie nie wiem, nie wiem, czy to...
Teraz mam. Teraz mam wskrzeszenie.
Dziwne, co nie?
Jezu, co to się stało?
Kurwa, spadłem.
A, to stąd te efekty wizualne.
Ależ tu jest wrogów, ja pierdzielę.
No dobrze, w końcu coś się dzieje, pra?
Aha. Mhm. Ale siekaninka. Jezu, ile do mnie biegnie. Gdzie jesteś?
Tutaj, gdzie byliśmy mniej więcej. Dobra, kieruję się w kierunku wykrzyknika. Uuu, co nie jest takie łatwe.
Widzę cię.
Już czekaj, bo naboje, przeładowanko mam.
Gdzie ten wykrzyknik jest? Bo ten wykrzyknik też jest nie, nie bardzo.
Tam, gdzie ja idę.
Mhm, okej, jestem.
A, bo tutaj u góry jest jeszcze kamerka, wiesz? Już nie ma.
Zniszczona. A, gdzie tu jest wykrzyknik? Tutaj, tutaj.
Tutaj na wprost on jest. Tam koleś jakiś poszedł w lewo wprawdzie.
Myśmy nie...
Ja sobie przeładuję już broń, bo tu będzie piekło zaraz.
Nie sądzę, że...
A, w końcu.
A, ale ich zaszedłem. Srucie w plery.
Dobrze, wyruchaj ich. Ja tu sobie uzupełnię zapasy.
Ale go rucham. Pięknie. Posiekany.
O, ale uzupełniłem wszystkiego sobie.
Są przeciwnicy, wiesz o tym.
No spoko, uzupełniam, to nie walczę. Ciul, no i teraz to nie wyjdę.
Ale ja walczę z nimi.
Pomóż mi stąd wyjść.
Kurwa, teraz to ja walczę.
Zestrzel kamerkę, o jest, dobra.
Dupę jeszcze, tak nie widzę żadnej kamerki. Co tam są za bonusy dla mnie?
<laughs> Jaka gleba, widzieliście to?
O, fuck, jak mnie jebło. <laughs> Co tam są za bonusy?
Przecież jak ja to wziąłem, to już dostałeś, wiesz? Tam już nic nie zostało.
Nie, właśnie widzisz, biorę teraz. O, wziąłem teraz jeszcze.
No, to może tam do innej broni. Kamerka rozdupiona.
Gdzie jesteś? Z przodu już? Po, po, poszedłeś do przodu?
Tak, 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 tylko znowu tu jest, wiesz co.
Dobra, to zostawiam ich w ciul, idę.
Dobra, już jestem za... Za tym cackiem laserowym.
A teraz ja, ja muszę wejść do... Jestem, dobra, okej, okej, jestem. Widzisz, jak to się robi?
Niezły wybuch.
A, proszę. Lecimy.
Mkniemy dalej, panowie, mkniemy dalej. Jakoś byś się zaśmiał szatańsko albo zapiszczał chociaż.
Come on, come on. Nie, pewnie robię taki tanich zagrywek, wiesz.
E?
Nie, ja mam taki bardzo niszowy kanał. Poważne, po, poważne podejście, poważna tematyka.
Dokładnie.
Odrobina smutku i nostalgii na kanale.
To jest to, co lubię.
Każdą grę po prostu rozgrywam w poważny sposób. Z odpowiednim szacunkiem, o.
Tak?
Pewnie, bo to są inne kanały, gdzie są takie śmichy, chichy.
Tak? Dobra, złamałem zabezpieczenie.
Dokładnie. Tak, lecimy.
Możemy mknąć dalej. Na innych kanałach mówisz, są podśmiechujki.
Co to jest? Tak, tak, a u mnie jest powaga. Wiele ludzi to docenia.
Mówisz?
Pewnie.
Jak to w liczbach tam wygląda?
No popatrz na oglądalność.
No to ty powiedz, bo ty jesteś na bieżąco.
Hmm.
Popatrz na oglądalność.
Bardzo dobrze jest.
Dudy lecą? Kasa się zgadza, jak teraz młodzi mówią?
<laughs> Dokładnie. Nie spieniężam tego, bo też to jest pójście w komercję i wiesz.
Sie.
Też bym tego nie chciał. Okej. Dobra.
O, będę miał tego.
Kurwa, co tak do mnie napierdziela z góry?
No tutaj napierdzielają do nas oci.
Ja pierniczę.
Ale poszedłem z nim na wymiankę.
Mhm, ale pomogłem ci z tyłu.
Mówisz?
Pewnie. Bo zawsze bierzemy takie, wiesz, ogniste te już po, po fakcie, co nie?
Fajnie z twojej strony. Dokładnie. One powinny działać troszkę dłużej, no.
Tędy chyba tutaj. No, no, no.
O, tutaj chwila spokoju. O, kamera u góry.
Pierdolę. Kamery. Druga jeszcze gdzieś była? Tam. Okej.
O, masakra. Dajcie mi granata, to im pokażę. Jakbym tam teraz jebnął jakimś koktajlem Mołotowa. Zaraz mi zabraknie czuję amunicji, wiesz.
No ja napieram cały czas.
O, kula. Szach! Pięknie ich pojechałem teraz tą kulą. Raz się udało.
Ja ich pojechałem.
Jakie ty masz, kurwa, widzisz wypaczoną rzeczywistość. Zobaczysz statystyki.
Ale ja ich kulą pojechałem przecież, co ty pierdzi.
Dobra, tak sobie tłumacz.
<laughs> Żyj w swoim świecie dalej, co nie?
Na filmie sobie to zobacz, to nie podbiegł sprintem.
Dobra. Nieważne zresztą, bo tutaj jakieś czerwone drzwi mamy.
Gdzie trzeba iść?
Uuu, i to zamknięte, brachu.
Gdzie trzeba iść? Bo ja nie wiem.
Tutaj gdzie ty idziesz, gdzieś w prawo, no.
Tutaj jest podwójne otwieranie. Tutaj. Tutaj podwójne otwieranie.
Poczekaj, zobaczymy, czy tutaj...
Otwieram.
Tu pełno rzeczy leży, poczekaj. Wezmę.
Aktywuj panel drugi.
Poczekaj, amunicję trzeba wziąć.
Nie, czasem widzisz, że ja mogę zebrać coś, czego ty nie zbierasz.
No czasem ma tam się różni to jakoś, wiesz.
Dobra, aktywuj drzwi.
Idziemy.
Aha, okej, otwarte.
Tu będzie za nimi piekło. Wbiegaj, bo zaraz laser tam się pojawi pewnie, no.
Coś gdzieś strzela, nie wiem co. Oj, przeciwnicy. Dobra, gdzie jest ta kula, co ich, znaczy ten latający pierdolec? Jest, okej. A, leżę. Ratuj mnie, ratuj.
Zaraz, wiesz, że ja zanim, zanim cię uratuję, to minie trochę czasu.
Kurwa, czuję, że grasz na tablecie.
No bo nie mogę cię ratować na pałę, nie?
Grasz na tablecie na pewno jedną ręką.
Dobra, idę. A jeszcze jeden, poczekaj.
Okej. O, widzę, jak energia przepływa.
Tylko strzelaj do tego gościa z łaski swojej.
Mm. Kurwa, jak ja patrzę do tyłu, to co mam strzelać?
Kurwa, nieźle.
Okej.
Ja go ratuję, ten se kurwa frytki wpierdala tam albo inne rzeczy.
Gdzie mamy iść? A, idziemy.
Patrzy do tyłu. Wystarczy głowę obrócić. <laughs>
<laughs> Nie chciałem na to patrzeć.
O, tu są skrzynie, chodź.
Ale jesteś pies na tę skrzynię.
No bo potem mi zawsze brakuje do maszynówki, kurwa, tego, wiesz, amunicji. I będzie laser? Nie, na szczęście nie ma.
Nie będzie. <laughs> Idziemy. Ale tamta misja była mm, ładniejsza. Znaczy, ja mówię o tej, która bardzo prawdopodobnie, że ona będzie później dawana, co nie?
Bo na zewnątrz było trochę, wiesz. Później.
Ale... Yy...
Nie, no bo na zewnątrz się dużo działo. A wiesz jak to, krajobrazy na zewnątrz są zawsze najpiękniejsze.
Mhm, mhm, mhm. Tak, tak. Co jak głupi z tyłu stoję za łukiem, czekam aż ty strzelasz sobie, nabijasz statystyki.
No właśnie potem dlatego ty się czai, że ja mam lepsze statystyki, nie?
Kurwa. Kamerę ja zniszczyłem.
Ja dostałem też jakiś bonus za nią.
Ale masakra. Pięknie. A nie chciałbym zginąć, teraz zdupczam, wiesz?
Nie chciałbyś?
Mm-mm.
Wszystkich nas to kiedyś spotka.
Z góry ich atakujesz? Kurwa, ładowanie teraz, no ja pierdolę.
Uuu, pistolecik mi został, co nie jest zbyt optymistyczne.
To ja nic nie robię prawie.
Czemu? Strzelaj do nich.
Zacznij nas z drugiej strony na górze.
Ja pierdzielę, ale masakra.
Ale ich tu jest, ja pierdolę jak mrówek. Schowam się na chwilę.
Ja może tu na chwilę sobie wejdę.
Kamerę rozwalam.
Zabezpieczenie złamię. Jak to ma być?
Dobra, pojechaliśmy.
Poczekajcie, ludziska, bo troszeczkę się zakręci.
Ja nie wiem, czy tu jesteśmy pojechać w ogóle wszystkich, czy to wiesz, nie jest nieskończona liczba.
Co? Jak to się kurwa robi? Chyba tak. Aj, nie zdążyłem. Poczekaj, łamię zabezpieczenia.
Ja tu mam jakieś też coś zabezpieczeniem, ale nie wiem, teraz chyba nie pora na to. Z pistoletu już napierdzielam.
To złamie trudniejsze, łatwiejszego. No jak, dobrze jest, co oni robią.
Dobra, to też sobie złamię.
Jaki bezsens, zobaczysz to sobie.
Kurwa.
Dobrze by zabezpieczenie było złamane, a mi nie zaliczyło, ty. Jeszcze zginąłem.
Czekaj, ja łamię.
Ale jaja, jak możesz przyjść mnie ratować, a jak nie, to chuj z tym. Nie no, to były jaja teraz, co się stało.
Uff, dobra, czekaj, jestem. Tu nic nie było, fuck, ja łamałem, a tu nic nie ma w ogóle.
Chodź, chodź, chodź do mnie. Chodź do mnie.
Idę, idę. Ale straszny ostrzał to jest.
No kurde, no dobra, już nie musi.
Ja już nie mam broni. Idę do ciebie, idę, Adi, idę, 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 lecę do ciebie, nie?
Już nie, już nie, już nie, już nie, już nie musisz, nie chcę, nie chcę, nie chcę.
Bój nic. Ja zaraz zginę, wiesz?
Ja ich od tyłu zajebię tutaj. Niepotrzebnie bawiłem się w łamanie tych zabezpieczeń.
Tutaj? Złamać to? Nie, to nie to.
Poczekaj, bo najpierw walcz, bo oni do nas strzelają, wiesz.
Tak, tak, bo to jest, wiesz, chyba mission.
Bo ja przez to zginąłem.
A jakby coraz mniej ich jest już, także ubywa ich. A, wyleciała kula z niego. Lecę, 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 lecę. Jeb, kurde, co ja jest z nim, nie?
O kurwa, jeszcze jeden. Tutaj można wejść, tu złamię zabezpieczenie.
Mhm, nie wiem, czy tego nie łamałem, nie.
O, ja takie podobne już łamałem, poczekaj, tu muszę...
A na dół mamy iść, widzisz ten z, z, z...
O, złamię czy nie? Złamię, złamałem. No kurde, znowu jest dobrze złamane, o co tutaj chodzi?
Nie pot... Kurwa, pokaż, nie potrafisz pewnie, pokaż. Patrz, ja złamię.
Zależy, czy takie samo będziesz miał.
A kurwa, ja pomyliłem się.
Chyba że musi być całkiem w inną stronę obrócony, bo wszystkie mam połączone linie, wiesz, ale może ma być w inny kształt. W sensie inaczej ta figura zwrócona. Dobra, wbiegamy. I co, nic tam nie było?
Nic tu nie ma, nic tam nie ma. Musimy na dół iść, wiesz?
Ja pierdzielę.
Tutaj mamy iść, o, widzisz tutaj.
Tutaj mamy iść i tutaj pójdziemy. Tutaj była już masakra lekka.
No właśnie, tak mi się wydaje. Idzie teraz jest ten, ale tam, teraz na dół tam.
Uuu. Muszę walczyć, żeby mieć więcej, wiesz, zabitych postaci niż ty. To jest taka lekka konkurencja w kooperacji.
No jest, jest, jest.
Jezu, ale nie tnij mnie, uspokój się, chłopie, otwieraj tam.
Spokojnie, <laughs> spokojnie. A, spokojnie, co tu mam robić?
No panel drugi znajdź. Ty, to było otwarte przed chwilą.
Kurwa, jak? Jeszcze jeden każe znaleźć? Co tu jest napisane? Aktywowana blokada, znajdź panel sterujący. No kurwa.
Tu jest drugi jakiś. Spróbuj tam stanąć, ja tu stanę.
Czekaj, spokojnie. Z tyłu jakie?
Hakować trzeba coś, wiesz?
Z tyłu mamy przeciwników widać jakieś światełko.
Trzeba coś zhakować po prostu, ja to zhakuję.
Stać tutaj i patrzeć, czy się otwiera?
No pewnie, już zhakowałem.
To otwarte. Przeciwnicy są.
No bo zhakowałem, no kurde, nie ufałeś mi.
Jak tu się broń zmienia?
Nie wiem, napierdzielaj do nich ostro. Pewnie ty go sobie byś zaliczył, nie?
O, level siedem mi napisało.
Pewnie byś powiedział, zabiłem go.
Mhm. No postawiłem go, no. Jak ciebie nie było, to kto by zabił?
Ja pierdzielę, muszę ci wszystkich zabijać, bo byś zginął. Tam...
Z tyłu są. Nie, a ich siekam, zobacz. Ale ich płatam.
Tak, ale ja ci tak wspieram ogniem, że dostaję więcej pewnie właśnie zniszczeń procent niż ty.
Nie, nie, nie. Ręczna jest zawsze...
sześćdziesiąt zawsze dostaję. Ale jesteś Waldek.
Tak? Ale ich pociąłem, ja pierdolę.
Wszyscy? Czy jeszcze ktoś się pojawił?
Wszyscy.
Z tyłu, z tyłu. Jeden. Ale ja go zabiję.
R dwa D dwa tu jest.
Dobra, poszedł się jebać.
Dobra, tu musimy iść.
Gin, szmat. Gdzie jesteś?
Tutaj idź w prawo, wiesz, no.
Na górę? Dobra, okej, widzę, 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 widzę.
Czuję, że zbliżamy się do szczęśliwego końca.
Jak się zmienia tą broń na kurwa jakiś ten...
No jedynkę tam pewnie, albo rolką.
A dupa.
Tylko jak nie masz amunicji, to wiesz.
Moc nieodblokowana. Napisał mi moc nieodblokowana. No, no bądź mądry.
No kurwa, no jak nie masz mocy odblokowanej, to co się tam, wiesz, gdzie palce tkasz?
Mhm. Jesteś tutaj, ja jestem gdzieś na miejscu.
Uuu, co to za potwór dziwny.
Tutaj jestem, ja mam wyjście. A ty jesteś tam, dobra, ja pierdolę, ta niebieska kulka w ogóle coś innego pokazuje.
Ja... Ty w ogóle tego nie ogarniasz, zauważyłem. Teraz tak to sobie pojąłem.
<laughs> Ja nie wiem, co to gram w ogóle.
<laughs> Pewnie jeszcze myślisz, że ja nie jestem Adi, tylko jakiś T-Volt.
<laughs> Dokładnie. Ja sobie myślę, ja pierdolę, grałem z T-Voltem.
Ale mnie spotkał, wiesz, wyróżnienie.
<laughs> Zacznę.
Subów przybędzie.
Ginę, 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 leżę.
Ja też zaraz ginę. Ło, ale tu są przerąbane typy, poczekaj, muszę...
Bo znowu nie strzelamy do tego, co wiesz, do kuli trzeba strzelać.
Uuu, zginąłem.
Czy nie kuli, tylko tego drona.
Dobra, wskrzeszamy się, ludziska. Troszkę się wycofam.
Uratuj mnie, uratuj.
Taktycznie. Ja ledwo co się sam wskrzesiłem, nie będę się tam pchał. Poczekaj, zaraz się wskrzesisz. Dobra, biegnę do ciebie.
Kurwa, więcej, więcej z tobą T-Voltem nie gram, kurwa, nic nie ratujesz.
Zginął. <laughs>
Z Adim jak gram, to tak. No ja już, kurwa, jestem człowiekiem kamerą, bo ja już nie miałem życia.
No. Jak nie miałeś życia?
Wie, no już skończyło mi się to, mówiłem ci, ratuj mnie, bo nie mam życia.
Ja, ja nie mogłem, bo byśmy obydwaj nie mieli życia, jakbym tam podbiegł w tym momencie.
A ile miałeś życia jeszcze? Bo ja już miałem ostatni ten.
No troszkę, ne? No ja też.
Nie, to mówię o tych wskrzeszeniach, mówię o wskrzeszeniu.
Poczekaj, ja tu sam zajdę. I patrzysz sobie, jak walczę? A to była koniec misji pewnie.
Mhm, tak, patrzę sobie jak walczysz.
Niezłe jaja. Nie, nieźle narobiłeś.
No nie wiem, nie wiem, czy koniec misji.
Na razie widzisz, jakie pustki.
Widzę, jak błądzisz.
Jak błądzę, mknę po prostu do X-a. Wykrzyknika znaczy się.
Ale dałem dupę.
No.
Kurwa, tak parłem. A to przez to, że chciałem być lepszy od ciebie i sz, sz, największy, wiesz, wir akcji się rzucałem.
No ja wiem o tym. O, windą ja jadę gdzieś.
Jak hero, super hero.
No, ja jadę gdzieś windą. Start elevator.
Co ty pierdolisz, jak widzę twoją kamerę i stoisz w miejscu.
No tak, no bo czekam aż przyjedzie winda, ne?
Mm.
O. Widzisz? Człowieczku. W ogóle nie śledzisz teraz rozwoju akcji dodatkowo. Ja tu muszę sam walczyć.
Nie, bo już sobie poszedłem sobie już kawę zrobić.
A pewnie... A przeciwników będę miał razy dwa. Jakiś dowcip znajdź w internecie i opowiedz chociaż.
<laughs> No to będę szukał, wiesz, jakieś kurcze. Może coś z pudelka przeczytam.
O, maszynówkę mam, dobrze. Kurwa, ja tego sam pewnie nie przejdę.
A, musisz dać radę. A co to jest trzech i skaczesz, mówisz, że nie dasz rady.
Je, wyskoczyli, chłopie, nie z gruszki. Patrz. Misja nieudana.
Misja nieudana.
Ładnie, dzięki, dzięki Nine.
Przez, przez, przeze mnie?
Mhm. Kurwa, jeszcze teraz nie będę miał odcinka. Ja pierdolę.
Kurwa, ale nas wydupczyli. I co teraz?
Uff. Dobra, żegnamy się i nagramy inną misję. Patrz, zadane obrażenia. Tak. Nieźle.
Kto miał więcej?
Ja.
No widzisz, no, no widzisz właśnie. To, to jest właśnie to.
Dobra, trzymajcie się, ludziska, cześć, siemanko.
No. Na razie, hej.
I tak tego nie damy, siema.
Nie dajemy tego?